A lot of people uh, love uh.
Nigdy bym nie pomyślał, że moje życie zaprowadzi mnie aż tutaj. Do miejsca, które jeszcze kilka lat temu istniało dla mnie tylko na ekranie telefonu.
Hey. Truck to the plane, to the truck, truck to the
trzydzieści lat na emigracji w Stanach Zjednoczonych. Między systemem, który daje ci wszystko, a jednocześnie odbiera coś niewidzialnego. Spokój, czas, prawdę o sobie. Potem Polska, mój punkt wyjścia i jednocześnie przeszłość, której nie da się odzyskać. A teraz Chiny. Guangzhou, miasto jak organizm. Tętni życiem, dusi wilgocią, hipnotyzuje kontrastami. To nie jest ładne w zachodnim sensie. To piękno chaosu. Tu wszystko jest inne. Język, dźwięki, zapachy, światła. Nawet rytm dnia wydaje się pochodzić z innej planety. Ludzie tutaj są inni, cisi, skupieni, trochę zamknięci w sobie. Nie widziałem tu za wiele pasji, raczej codzienność, powtarzalna, uporządkowana, bez większych emocji. To ciekawe doświadczenie i ważne, że mogłem to zobaczyć z bliska, ale utwierdziło mnie tylko w tym, że te trzydzieści lat temu podjąłem dobrą decyzję. Wolność, nawet ta trudna, wciąż smakuje lepiej niż życie w zamknięciu. Zmieniał się krajobraz, język, rytm dnia, ale ja wciąż z tym samym spojrzeniem, trochę z boku, z zaciekawieniem, bez pośpiechu, bez planu, po prostu obecny. Bo to nie miejsca nas definiują, tylko to, jak je przeżywamy.
Zobaczyć, idziemy zobaczyć to seven eleven?
Zobacz. Zobaczyć tylko, nie musimy kupować przecież.
Możemy się przejść.
Nawet nie ma takiej opcji, żeby wypić i, i spokojnie...
No, nie wiem.
<laughs> Nie próbowałem! Idziesz do seven eleven, wyjebiesz tamto i wyjebiesz to. <laughs> Wiadome!
Kurwa, zna mnie. Ja no nie mogę się napierdolić.
No byłoby fajnie...
Jutro jest wyjazdka, będę się męczył, kurwa.
Byłoby fajnie się nie napierdolić, no. Widziałem to, widziałem to spojrzenie! Ja pierdolę. Czyli jedno z seven eleven, a z lodówki nie.
Taki jest plan.
No problem. No problem. O, zobacz. To jest dla Chinek i dla Kolumbii.
Ever since I was a jit and I was a shit. Try to keep on and come round.
How you doing? I'm doing okay, thanks for asking. Je m'appelle, je m'appelle Mathieu.
English.
I'm English, from England.
Yeah.
Wow, we were. I'm from uh, United States of America. Sorry about tariffs. It's not my fault. <laughs> Wow, wow, wow,
Bro, I feel you, bro.
<laughs> I see you later. Ciao, bella.